Wydział Budownictwa Politechniki Częstochowskiej na swoje 50-lecie sprawił sobie, a w zasadzie studentom, miły prezent – laboratorium.
Udało nam się staraniem władz uczelni dokończyć taką bardzo ważną dla nas inwestycję polegającą na przebudowie budynku infrastruktury wewnętrznej uczelni na laboratorium Wydziału Budownictwa, w którym będziemy mieli szansę wykorzystać potencjał tego miejsca do przeprowadzenia różnego rodzaju badań.
Jeszcze tylko odbiory techniczne i studenci mogą się kształcić tu w laboratorium.
Otwiera to nam pewne możliwości związane zarówno z kształceniem, jak i realizacją prac naukowych w stopniu, której do tej pory nie mieliśmy. Wydział dysponuje szeregiem różnych laboratoriów, natomiast jako obiekt zewnętrzny, jako obiekt halowy, który posiada suwnicę, jesteśmy w stanie wykonywać zupełnie inny zakres merytoryczny badań, co sytuuje nas w czołówce uczelni tego typu w Polsce.
Sama inauguracja roku akademickiego na Politechnice odbędzie się 1 października, a dzień wcześniej Wydział Budownictwa będzie świętował złoty jubileusz.
Jest to dla nas bardzo istotne wydarzenie, na które zaprosiliśmy szereg znamienitych osobistości. Zapraszamy przy okazji wszystkich absolwentów, którzy jeszcze o tej dacie nie wiedzą, do wspólnego spędzenia czasu i powspominania tego minionego już okresu. Wydział powstał w okresie, w którym zarysowały się potrzeby społeczne dotyczące możliwości kształtowania inżynierów budowlanych i na bazie tego, rozwijając proces dydaktyczny, doszliśmy do etapu, w którym możemy jako jedyna uczelnia w Polsce poszczycić się trzema kierunkami budowlanymi: budownictwo, budownictwo z wykorzystaniem technologii BIM oraz budownictwo z wykorzystaniem automatyki i robotyki.